Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na naszym kanale. Jako że jest czas świąteczny, wszyscy obdarowują się prezentami, to postanowiliśmy sprawić taki mały prezent naszej kotce. Kupiliśmy jej nową zabawkę. Jak wszyscy wiemy, kotki lubią ganiać za laserami czy innymi poruszającymi się przedmiotami, a że jesteśmy osobami, które lubią nowinki techniczne, postanowiliśmy zakupić jej taką oto interaktywną wieżę z laserem. Zabawka ta została zakupiona w popularnej sieci sklepów Biedronka. Już od dłuższego czasu myśleliśmy nad zakupem takiej wieży, jednak nie mogliśmy się przekonać, dopóki tutaj właśnie żona nie znalazła jej podczas normalnych zakupów. Zakup tej wieży skłonił nas poprzez niską cenę. Wieża emituje tutaj, jak widać, czerwoną wiązkę lasera. Posiada trzy ustawienia prędkości: wolny, szybki oraz losowy. Jest ona w pełni obrotowa. No i posiada tutaj bezpieczny kształt i antypoślizgową podstawę. Nasza Mija już korzystała z tej zabawki, już bawiła się nią, ale stwierdziliśmy, że najpierw przetestujemy, żeby tutaj Mija mogła zobaczyć, czy zabawka jej się spodoba, a dopiero później nagraliśmy właśnie ten filmik. Opakowanie wygląda bardzo ładnie. Z każdej strony są tutaj bardzo czytelne opisy. Także teraz rozpakujmy tutaj i wyciągnijmy naszą wieżę. Pudełko odłożymy. Sama wieża wygląda bardzo schludnie. Nie ma tutaj żadnych ostrych elementów, którymi kotka mogłaby się ewentualnie uszkodzić podczas zabawy. Posiada tylko jeden przycisk, tak jak było wcześniej wspomniane, który służy do włączenia oraz zmiany poszczególnych trybów. Każdorazowe wciśnięcie tutaj zmienia właśnie o jeden tryb, no i tu można wyłączyć. Od spodu wieży widzimy właśnie te antypoślizgowe nóżki, <laughs> nazwijmy to tak. No i właśnie klapkę tutaj pokrywę baterii. Wieża jest zasilana trzema bateriami, zwykłymi paluszkami typu AA.